Siema, siema YouTube. Dzisiaj robimy sobie Lewandowskiego dziewięćdziesiąt dziewięć z F C Barcy. Ja już ogólnie chcę powiedzieć, że już zrobiłem. Tylko muszę zrobić tak, żeby nie stracić tych najlepszych kart. Oddałem na to dużo kart. Naprawdę. Nie róbcie tego, jeśli macie dobre karty, bo ja oddałem te. Jeszcze zobaczycie zaraz jakie. Dobra. Dobra. Mamy. Mamy, ja nie mogę, w końcu mamy Lewandowskiego. Lewandowski, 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 uuu, tu, dobra. O, mamy chwilę. Robert Lewandowski. Dobrze. Co się dzieje? Taka dobra karta Lewandowskiego. Polecam wam, jeśli chcecie ją jakoś zdobyć inaczej. Lewandowski. Dobra. Jeszcze otworzymy sobie... Cicho, no wiem. Jeszcze otworzymy sobie e, paczkę. Nie wiem. Już się bałem, że mam mikrofon wyłączony. Otworzyłem już. Dobra. Co to jest? To jest... Mane to był. A nie, Matip. No ja. Dobra, więc...
Dobre imię.
No. Um, naprawdę polecam, bo jest mega dobry. Mega dobry, ale po wszystkich zrobionych tych, patrzcie na mój skład. <laughs> Patrzcie na mój skład, ja tu w ogóle składu nie mam. Ja tu w ogóle składu nie mam.
Dobra, spróbujemy otworzyć to coś za jeden. Ej, otworzyłem to za jeden.
Słuchajcie, ja... Nie. Tego się nie opłaca.
Żarty.
Tylko dlatego Lewandowskiego się opłaca.
Super, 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 super. Sprawdźmy w takim razie to jest.
O nie! Muszę oddać swojego toty. Nie! Albo zostawię sobie mojego tam. Mamy Lewandowski. Dobrze. Muszę teraz powymieniać.
Patrzymy, patrzymy.
Tragedia.
Dobra, dobra. Epickie.
Tragedia.
Sprawdzamy, legendary, proszę.
Tragedia. Tragedia.
Nie no, rzadkie znowu, ale i tak hit. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Mamy naszego Robercika. Jeszcze pokażę staty. Patrzcie, Robert Lewandowska. Tak, bardzo dobry. Dobra karta, bardzo.
W drugim roku.
Ale poświęciłem, tak jak mówię, cały swój skład na to. Chcę to po prostu i dobra. To by było na tyle. W tym e, małym, krótkim filmie. Polecam, bo ma dziewięćdziesiąt dziewięć i to jedyna karta Lewandowskiego z F C Barcelony w FIFA dwadzieścia dwa. Więc dobra, to by było na tyle i nara.